Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Podejmij wyzwanie, spróbuj mnie dogonić. No i dzisiaj ponownie znajdujemy się na mapie od użytkowników lordsofminecraftpl. Moi drodzy, przepraszam, że materiał pojawia się dopiero dzisiaj, a nie tak jak miało to mieć miejsce w sobotę. No ale niestety mapa wtedy jeszcze nie była skończona i po prostu nie miałem możliwości, żeby to nagrać. Pod ostatnim odcinkiem narzekaliście, że mimo tego, że skróciłem to moje gadanie na początku i tak było za długo, także teraz przechodzimy od razu do mojego biegu. Okej, tak więc widzieliście już mój bieg, widzieliście czas, jaki udało mi się uzyskać oraz zapoznaliście się z najlepszą dziesiątką z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiejsza mapa wam się podoba. Nie jest ona jakoś specjalnie trudna, jest troszeczkę dłuższa od tych poprzednich, ale myślę, że będzie wam się na niej przyjemnie grało. I chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Nie musicie, są miejsca, w których jest sporo klocków porozstawianych w różnych miejscach. Nie musicie tam biec dokładnie tak jak ja. Możecie iść inną drogą, taką krótszą, szybszą, według waszego uznania, ale w miejscach, gdzie jest tylko jedna droga, musicie skakać dokładnie po tych samych klockach co ja. Dodatkowo jest tam jedno takie miejsce z półpłytkami, gdzie jeżeli staniecie na półpłytkę, to was zepchnie do wody. Tam na końcu ominąłem jeden klocek i wy również możecie to zrobić. Także jeżeli mielibyście jakieś wątpliwości, jakieś pytania, śmiało zadawajcie je wszystkie w komentarzach. Ja wam w miarę moich możliwości będę oczywiście na nie odpowiadał. Chcieliście takie krótkie materiały, także takie krótkie odcinki będą. Dajcie znać, czy teraz była wystarczająca długość, czy nie rozgadałem się za bardzo i czy po prostu coś takiego wam pasuje, czy mam jednak wrócić do formy, gdzie troszeczkę więcej opowiadam o mapie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc z mojej strony to było na tyle. Jeżeli materiał wam się spodobał, łapka w górę, możecie zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, no i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszej mapie. Także ja się z wami żegnam, dziękuję wam za uwagę, a teraz wy spróbujcie mnie dogonić.